Siema, siemanko, z tej strony Kaja Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. Dzisiejszy filmik em, to będzie pięć książek, które polecam ludziom, którzy nie czytają za dużo książek. I pomyślałam sobie, że będzie to taki początek takiej serii na kanale Ala, w której będzie, właśnie będę polecać różne pięć książek albo mówić o różnych pięciu książkach w danej tematyce, typu, nie wiem, pięć książek, które, pięć klasyków na przykład, które myślę, że mi się spodobają, albo pięć moich ulubionych klasyków, albo pięć najlepszych fantastyk, jakie czytałam, albo no wiecie, o co chodzi, że wszystko pięć. Dlatego, że pomyślałam sobie, że ludzie na BookTubie, którzy oglądają BookTube'a, często są przytłoczeni dużą ilością książek, która jest w filmikach, a tak to będzie takie pięć i to nie będzie długie i będzie takie idealne. Przepraszam, zawibrował mi telefon. Jakby będą te filmiki krótsze, takie bardziej treściwe i wydaje mi się, że mogłoby to lepiej po prostu trafić do Was jako do widzów, ale nie jestem przekonana, czy to się przyjmie. Zobaczymy, jak coś to wypowiadajcie się na ten temat w komentarzach, a ja zapraszam do oglądania. I pierwszą książką, którą chciałabym polecić, jest to książka, której ja nie czytałam bardzo dawno temu, ale wiąże się z nią dosyć ciekawa historia, o której zaraz powiem. I jest to Posłaniec Markusa Zusaka. Teraz tak, chodzi o to, że być może, bo ja dobrze tej książki nie pamiętam i być może ona teraz miałaby inny odbiór z mojej strony, jeżeli chodzi o to, czy ona mi się podobała, czy nie, bo ona mi się bardzo wtedy podobała, jak ją czytałam. Natomiast na pewno nie zmienię zdania o tym, że jest to książka idealna dla ludzi, którzy czytają niewiele. Ja sama miałam taki okres w swoim życiu, kiedy nie czytałam dosyć sporo czasu książek i właśnie po tą książkę sięgnęłam i po prostu przepadłam i ją bardzo szybko przeczytałam, mimo że nie jest ona cienką książką, jakąś taką, nie wiem, stustronnicową czy coś. Ona ma, ona jest dosyć taką, no, klasyczną książką około czterystu pięćdziesięciu stron, więc, a mimo wszystko czyta się ją tak, że można ją moim zdaniem połknąć w dwa dni. Jeżeli chodzi o samą fabułę tej książki, zanim w ogóle opowiem co dalej i jeszcze co mam do powiedzenia, bo mam strasznie dużo coś dzisiaj do powiedzenia, a ciężko jest mi to uporządkować. Więc fabuła najpierw. To jest historia o mężczyźnie, który... Mężczyźnie, właściwie no chłopaku, który tam dziewiętnastoletnim, który jest w życiu troszeczkę taki... On nie ma trochę takich perspektyw na przyszłość, w takim sensie, że jest w miejscu po prostu. Jest kierowcą taksówki, mieszka ze swoim psem tylko w domu i jakby to jest taki młody człowiek, ale w takim starym ciele, rozumiecie, o co chodzi? Takim, że on nie ma takich, takiego w swoim życiu czegoś takiego, że do czegoś dąży.
I jest to taki zwykły, najzwyklejszy na świecie chłopak po prostu. I pewnego dnia on takim przypadkiem, nie przypadkiem powstrzymuje po prostu człowieka, który napada na bank. I to rozpoczyna jakąś taką przygodę, że dostaje po prostu karty z asami i one prowadzą go do pewnych ludzi. No już nie będę za dużo zdradzać, bo to jest taka jedna wielka tajemnica, zostaje takim posłańcem po prostu. I ogólnie jeżeli chodzi o samą tę książkę, to można ją sklasyfikować jako książka taka młodzieżowa, powiedzmy. Ale ona jest tak bardzo przyjemna do czytania, że uważam, że na przykład jeżeli ktoś długo nie czytał albo w ogóle dużo nie czyta, to po prostu y, na pewno ją szybko, szybko się wciągnie, bo tam fabuła jest dosyć taka wartka akcja. Dodatkowo jest to książka z morałem, więc nie jest, nie chciałam dawać tu tego typu książek po prostu, y, które są bardziej książkami wakacyjnymi, bo to jest inna polecajka jakby, a tu jest polecajka jednak ktoś chce przeczytać coś, co co da mu rozrywkę, ale też jakieś tam refleksje. I uważam, że to jest książka, która właśnie w ten sposób działa. Ja właśnie planuję jej reread w tym roku, bo no zobaczymy, czy mi się spodoba, czy nie, tak jak kiedyś, bo już minęło dużo czasu, odkąd jej... To była w ogóle pierwsza książka Markusa Zusaka, którą czytałam, a ja dalej nie przeczytałam Złodziejki Książek, bo oprócz tego czytałam jeszcze Gliniany Most. No nieważne, w każdym bądź razie na pewno będę ją polecać właśnie ludziom, którzy nie czytają po prostu dużo albo mieli długą przerwę i po prostu chcieliby wrócić do czytania książek jakichś. I teraz książka numer dwa. Książką numer dwa jest P S Kocham Cię Cecily Ahern. I teraz się wytłumaczę dlaczego. Przede wszystkim dużo ludzi w ogóle może kojarzyć tą książkę z filmu. Jest to historia trzydziestoletniej Holly, która traci swojego męża, który umarł na raka. I ten mąż tam umierając zostawia jej listy. No myślę, że w ogóle historia jest bardzo wielu ludziom znana właśnie z filmu. I ona po tych listach tam się godzi z tym, że on umiera czy nie. I w sensie, no on umarł. Ona się godzi po prostu z jego śmiercią w ten sposób. Albo nie godzi. No zobaczymy, jak to się rozwija. W każdym bądź razie mm, książka, tak. To jest książka, która ja się w życiu przy żadnej książce tak nie uśmiałam. Ona była tak zabawna, naprawdę, ale w taki sposób zabawna, rozczulający. Yy, I w taki, że mało jest takich książek, przy których na jednej stronie wy po prostu ryczycie, bo jest tak smutna, a za trzy zdania wy się śmiejecie, bo żarty w tej książce były takie przednie. I ja dawno tą książkę też czytałam, trzeba to przyznać, że już minęło kilka lat, natomiast gdzieś tam ona zostawia takie ciepło w człowieku, że tutaj ro- rodzinne relacje są bardzo fajnie rozegrane i tą książkę się po prostu czuje w bardzo fajny sposób, a oprócz tego ją się czyta niesamowicie przyjemnie, dlatego że to nie jest książka właśnie yy, taka trudna w odbiorze, jest bardzo przystępna i bardzo się przez to ją szybko czyta. I myślę, że dlatego ludzie, którzy gdzieś tam nie czytają książek, będą mogli po prostu w bardzo fajny sposób spędzić czas. Um, oprócz tego Yy, ta książka jest taka bardzo mm, emocjonująca, więc uważam, że oprócz tego, że gdzieś tam będziecie mieli fajną rozrywkę, to też spędzicie czas nad takimi refleksjami, może nad tym ludzkim życiem i tak dalej. Chociaż tutaj w, w tym wypadku ja uważam, że mimo on, że ona doprowadzała mnie do płaczu, to jednak sam wydźwięk jej był taki bardzo lekki. Że jednak jest to książka, z którą fajnie spędzić gdzieś tam wieczory, po pracy i tak dalej. Więc bardzo polecam ludziom, którzy na przykład w ogóle nie sięgali po żadną literaturę wcześniej. Albo zaczynają dopiero czytać. Kolejną książką, o której chciałabym dzisiaj powiedzieć, książka numer trzy, uwaga, uwaga. To jest książka, o której też ostatnio dużo mówiłam, bo znalazła się w największych zaskoczeniach dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Był dwa tysiące dwudziesty pierwszy, tak? Teraz mamy dwa tysiące dwudziesty drugi. I jest to Nasz ostatni dzień Adama Silvery. Książka, która z tego, co słyszałam, w ogóle podbija, podbija TikToka, że tam dużo ludzi właśnie, którzy nie czytają i tak dalej. Ona ma bardzo dobrą reklamę. I myślę, że to już większość ludzi, którzy gdzieś tam mm, zastanawiają się, jaka książka byłaby dobra, to myślą o Naszym ostatnim dniu. Dlatego, że to jest taka książka bardzo mocno właśnie promowana dla ludzi, którzy nie czytają też dużo i ją wszędzie gdzieś tam widać. Ale mimo wszystko chciałabym ją tu umieścić, dlatego że ja się z tą opinią ogólną zgadzam. Jest to książka, która na pewno będzie dobra dla ludzi, którzy nie czytają dużo i będzie dobra dla ludzi, którzy chcą szybko coś przeczytać. Dlatego, że ta książka nie ma w sobie dużo tekstu przede wszystkim. Jest, jest książką, którą się czyta bardzo szybko. Jest dużo światła na stronie. Nie ma obrazków jak coś, od razu mówię. <laughs> Ale jest to książka też, której tematyka jest bardzo ciekawa, niesie za sobą jakieś przesłanie, więc nie będzie to książka, którą gdzieś tam przeczytacie i po prostu pomyślicie sobie, okej, przeczytałam książkę. Yy, krótko o fabule, chociaż myślę, że wszystkim jest znana. Mamy Rufusa i Mateo, jest to dwóch naszych yy, głównych bohaterów. Żyją oni w świecie, w którym istnieją prognozy śmierci, yy, czyli każdy gdzieś tam dostaje na yy, telefon po godzinie dwunastej, jeżeli tego, w nocy, jeżeli tego dnia ma umrzeć. Czyli na przykład ja dostaję telefon, dzwoni do mnie prognoza śmierci i okazuje się, że w przeciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin ja umrę. I przez to ludzie mają po prostu czas, żeby spędzić swój ostatni dzień i być przygotowanym do tego, że umrą. Nie wiedzą, w jaki sposób umrą, nie wiedzą gdzie i tak dalej, ale wiedzą, że to się stanie. Nie wiedzą, o której godzinie też. No i właśnie taki telefon dostaje naszych dwóch bohaterów, czyli Rufus i Mateo. Sama fabuła jest bardzo ciekawa, co też uważam, że jest potrzebne do książek takich, które gdzieś tam chcą przeczytać ludzie, którzy zazwyczaj nie czytają. Oprócz tego y, uważam, że koncepcja tej książki jest naprawdę wyjątkowa i jest to też literatura młodzieżowa, ale uważam też, że to nie przeszkadza, że może to przeczytać też ktoś starszy, mimo że no, docelowymi jednak odbiorcami są ludzie młodzi, dlatego że bohaterowie mają po kilkanaście lat i, i z tego też tytułu po prostu Przede wszystkim myślę, że odbiorca też będzie taki pewniejszy, ten nastoletni. I kolejną książką, o której też już myślę, że mówiłam dużo, ale też uważam, że jest to książka, która będzie idealna dla ludzi, którzy nie czytają dużo, jest to Cień wiatru Carlosa Ruiza Zafona. I teraz się wytłumaczę dlaczego. Przede wszystkim dlatego, że nie ma innych książek, które są w ten sposób napisane. W tak ładny sposób i taki przystępny dla wielu ludzi. To są książki, które się podobają dziewięćdziesięciu procentom odbiorców. Jest bardzo mało ludzi, którzy nie lubią książek Zafona. I z tego też tytułu uważam, że człowiek, który nie czyta dużo, a sięgnie po Zafona, też będzie zadowolony. Dlatego, że to jest pisarz bardzo mocno uniwersalny. W taki sposób językowy i, i po prostu fabularny. To jest tak naprawdę książka typu zadowolę każdego, ale jednocześnie nie, bo wiadomo, że nie ma takich książek, ale zadowolę trzy czwarte ludzkości. <laughs> Dobra, fabuła szybko oczywiście, bo to jest bardzo szybki film, bo ja jestem coraz szybszą youtuberką. Naprawdę, musicie mi wierzyć. Yy, tak, mamy Daniela, który w wieku dziesięciu lat yy, przez swojego ojca, który prowadzi antykwariat, zostaje za- zabrany do niesamowitego miejsca, yy, czyli do cmentarza zapomnianych książek. Tam może wybrać jedną książkę, yy, którą jest w stanie uratować przed zapomnieniem. Wybiera jedną książkę, jest w niej zakochany, po latach próbuje znaleźć inne książki tego autora, niestety okazuje się, że ktoś je pali. Jest to jedna wielka tajemnica na ulicach Barcelony, którą on próbuje gdzieś tam rozwikłać, a w którą bardziej jest sam uwikłany, bo rozwikłać to jest troszeczkę za duże słowo. Sama fabuła, no mówię Wam, ta książka jest bardzo taka lek-, lekko, ona nie jest lekka, ona jest taka bardzo mistyczna. Ale myślę, że naprawdę, uwierzcie mi, ja się bałam po nią sięgać, yy, dlatego że wydawało mi się, że ona właśnie będzie ciężka, ale uwierzcie mi, że to jest książka, którą większość odbiorców będzie uważało za bardzo dobrą literaturę. I ostatnia książka, i myślę, że tutaj Was zaskoczę, bo sama siebie zaskoczyłam, że dałam to do tego zestawienia, ale w sumie czemu nie? Są to Małe kobietki Louisy May Alcott. Ogólnie jest to klasyk i troszeczkę dziwnie, że klasyk się znalazł w tym zestawieniu, ale jest to klasyk, który czyta się bardzo lekko moim zdaniem. Ja słyszałam też opinię, że nie. Eee, nie wiem, nie wiem, ja jakby przeczytałam tą książkę w dwa dni i uważam, że to było najbardziej przyjemne spędzenie wieczoru w moim życiu. Jedno z lepszych spędzeń wieczoru z książką w moim życiu, dlatego że ona jest niesamowicie lekka, przyjemna i po prostu taka, jakbyście taką na takiej chmurce leżeli sobie. Historia czterech sióstr, czyli Meg, Jo, Amy i Beth, które żyją w Stanach Zjednoczonych w dziewiętnastym wieku. Ich ojciec jest pastorem i po prostu wyjechał na wojnę. One ze swoją matką, gosposią, muszą po prostu no, poradzić sobie same. I gdzieś tam to w tej książce wybrzmiewa w taki bardzo rodzinny i przyjemny sposób, przez co uważam, że y, tą książkę będzie się po prostu czytać bardzo przyjemnie. Y, co bym jeszcze chciała powiedzieć, to to, że bardzo mi się podoba ekranizacja. Tak, tylko że od razu ostrzegam, że ekranizacja jest z dwóch pierwszych części, Dobre żony, dobre... Małe kobietki, dobre żony, więc jeżeli planujecie kontynuować i nie chcecie spoilerów, to nie oglądajcie filmu. Ja tak zrobiłam, jestem na przykład zadowolona z tego, że nie widziałam tego filmu przed przeczytaniem książek, bo tam jednak jest taka, są takie dwie rzeczy, które moim zdaniem dość istotnie wpływają na fabułę. Jeżeli sobie ktoś niechcący zaspoileruje film, a tego nie chce, to nie będzie już mu się tak dobrze czytało, czytało Dobrych żon, których ja w sumie nie jestem taką wielką też fanką jak Małych Kobietek. Małe Kobietki jednak są takie bardzo, ym, dziew- takie bardzo, chciałam powiedzieć dziewczęce, ale nie do końca tego słowa szukam. Takie bardzo delikatne i przyjemne w odbiorze, więc ym, gdzieś tam, jeżeli ktoś na przykład chce zacząć z klasyką samą, to uważam, że jest to idealna książka na początek, z taką klasyką właśnie dziewiętnastowieczną. Po prostu polecam. I patrzcie, jak ja szybko mówię, jak ja jestem szybka. Nawet zmieściłam się chyba pierwszy raz w historii tego kanału w piętnastu minutach, więc idealny pomysł na filmik i idealna ja. Mam nadzieję, że moje pięć polecajek Wam się podobało. Jeżeli nie czytacie książek, jak czytacie, może którejś z tych książek nie czytaliście, piszcie mi w komentarzach. Zapraszam na mojego Instagrama, zapraszam na mojego Goodreadsa. Linki oczywiście znajdziecie w opisie. A ja życzę Wam miłego dnia i zapraszam do reszty filmików, które będą się ukazywać w tym bloku, można tak powiedzieć. Nie wiem, hej!